161 Oskar Delta 176, jak mnie odbiera stacja bazowa QTH Wągrowiec, Wielkopolska. Stacja bazowa 014 November.
Kurczę, jeszcze raz koledzy, bo były nakładki, także jeszcze raz znakiem albo nazwą miasta proszę, bo nie mogę wyłapać.
Oskar Delta, Oskar Delta, Oskar Delta, Wielkopolska.
Oskar Delta Wielkopolska, także koledzy wstrzymajcie się chwilkę. Oskar Delta Wielkopolska, proszę.
Witam serdecznie, dobry wieczór, operator Grzegorz z tej strony, moje QTH to jest Wągrowiec z Wielkopolski, z Wągrowiec z Wielkopolski. Sygnał od razu mówię dla Ciebie, sygnał 5, modulacja Super 4. Proszę dla Ciebie, Oskar Delta 176 na częstotliwości.
Bardzo ładnie, głośno to leci, 9-10 esików nawet się zapala. Modulacja 5 z plusem, także bardzo ładnie, głośno, w 100% czytelnie, pięknie, pięknie to tutaj do mnie leci. Ja nadaję dokładnie z miasta Kaiserslautern. Kaiserslautern to są zachodnie Niemcy, około 80 km na południowy zachód od Frankfurtu nad Menem.
Doleciało elegancko w 100%, w tej chwili miałeś 7-8 sygnał, 7-8 sygnał, modulacja piątka z dużym plusem, bardzo ładnie, elegancko. Ja w tej chwili nadaję z Rangera 2995 dx i Sadelta, antena Super Aster, około tam 11 metrów. No bardzo ładnie, bardzo ładnie tutaj do mnie dolatujesz, kurczę, naprawdę super, gratulacje, no rewelacja.
Dzięki, dzięki również za łączność. Powiem tylko tak krótko, ja nagrywam akurat tą łączność, nagrywam, bo no, bardzo ciekawe łączności dzisiaj w tym AM-ie są. Także nagrywam tą łączność. Jak podasz swój znak teraz jeszcze do tego, to będziesz mógł siebie, jeśli nie masz nic przeciwko oczywiście, będziesz mógł siebie zobaczyć jutro po południu na YouTubie, bo będę chciał to wrzucić tą łączność. Także teraz jeszcze raz możesz przedstawić się znakiem i na pewno jutro się to na YouTubie pojawi, jeśli nie masz nic przeciwko temu.
Nie mam nic przeciwko temu, nie mam nic przeciwko temu, także możesz wstawić, nie ma problemu żadnego. Z tej strony stacja Polska, z tej strony stacja Polska 161 Oskar Delta 176, 161 Oskar Delta 176, operator Grzegorz, Wągrowiec, QTH Wągrowiec, proszę dla Ciebie.
Doleciało, wszystko się pięknie zapisało, także jutro na YouTubie po południu, bo to rano wrócę do domu, troszkę się prześpię i po południu na pewno wrzucę to na YouTube'a, także będziesz mógł się zobaczyć. Dzięki jeszcze raz, pozdrawiam serdecznie za miłą łączność, pozdrawiam, no i do usłyszenia, do następnego. Trzymaj się, 73 dla Ciebie.
Dobrego życzę Tobie tam szybkiego powrotu do domciu. Z tej strony 161 Oskar Delta 176, operator Grzegorz, QTH Wągrowiec, połączności. Bye bye.